Model na etapie testowania, można powiedzieć, że spełni swoje funkcje, czyli pokazał nam też wiele innych aspektów, które zostały wdrożone i przede wszystkim dotyczyły edukacji. To dlatego też w modelu D O M mamy współpracę właśnie z ośrodkiem, z ośrodkami pomocy społecznej, czyli całym systemem właściwie pomocy społecznej. Mamy współpracę z psychologami, mamy współpracę z psychoonkologiem, mamy współpracę z doradcą zawodowym, czyli te wszystkie aspekty, z prawnikiem, które są tak naprawdę niezbędne do tego, aby pomóc rodzinie, chociaż częściowo uporać się z problemami stresu, z problemami takimi życia codziennego. To, co zauważyliśmy, to jest również to, że rodziny wychodząc ze szpitala wracają do domu i zostają właściwie samotne, pozostają bez wsparcia, ponieważ zdarza się, że nie informują nawet najbliższych, najbliższego otoczenia, znajomych, krewnych o tym, że spotkała je taka, taka sytuacja traumatyczna. Bywają też środowiska, w których po prostu część ludzi zamyka się na takie informacje. Uważa, że choroby nowotworowe są wręcz chorobami, które, którymi się można zarazić, więc bardzo często te rodziny są izolowane. Bywa, że dramatycznie zmienia się ich sytuacja rodzinna, finansowa i po prostu nie radzą sobie. Zmienia się właśnie cała struktura rodziny, zmienia się i zmieniają się ich potrzeby, zmieniają się ich możliwości. Także choroba onkologiczna dziecka, choroba przewlekła wywołuje naprawdę dalekosiężne skutki i praca z rodziną, która jest w takiej sytuacji, jest po prostu konieczna w tym kierunku, żeby i dziecko zdrowiejące mogło wrócić do swojego środowiska lokalnego, żeby rodzice mogli spokojnie wracać powoli do pracy, żeby rozłożyć tak wszystkie siły i środki w rodzinie, aby zapewnić opiekę zarówno temu chorującemu dziecku, zdrowiejącemu, ale również i, i dziecku, które wyzdrowiało, ale też całej rodzinie wsparcie.